2000 polskich misjonarek i misjonarzy prowadzi misje w 97 krajach. W Afryce, w Ameryce Południowej, w Azji i Oceanii służą najuboższym, chorym i starszym, niepełnosprawnym i osieroconym dzieciom. Walczą z głodem, uczą uprawy roli i różnych zawodów. Głoszą pojednanie i pokój. To dzięki nim ludzie odkrywają miłość i nadzieję. Pomóż polskim misjonarzom. Wyślij SMS o treści misję na numer 72032.
Mateusz Dzieduszycki, witam ponownie z Watykanu. Naszym gościem jest dzisiaj maronicki patriarcha Antiochii w Libanie, kardynał Boutros Rai. Kardynał sauver les familles dans le monde.
Co zrobić, by ocalić rodziny na świecie?
Moi, je pense, tous les drames du monde dépendent de la famille.
Jeśli rodzina naucza wartości, społeczeństwo, ojczyzna także naucza tych wartości.
Il faut sauver la famille.
Według mnie wszystkie dramaty na świecie zależą od rodziny.
Il faut que la famille reste vraiment la cellule vivante.
Trzeba ocalić rodzinę.
Il faut qu'elle soit l'école naturelle des valeurs et pour les une bonne chrétienne.
Rodzina musi pozostać naturalną szkołą wartości, a dla chrześcijan domowym kościołem. Co Polacy mogą zrobić dla uchodźców z Bliskiego Wschodu?
What we can do for refugees we in Poland?
Jestem przekonany, że pomoc ludziom na Bliskim Wschodzie jest ważna, ale według mnie, niezależnie od tego, czy ci ludzie są chrześcijanami czy muzułmanami, najważniejsza jest pomoc na miejscu.
C'est vrai, sur le sens humanitaire, il faut les aider. Mais pour moi, nous, nous préférons que ces gens du Moyen-Orient, soient-ils chrétiens ou musulmans, soient aidés sur place. La communauté n'a qu'une voix unanime des États de dire à la communauté internationale, c'est fini la guerre.
Wspólnota międzynarodowa powinna stanowczo naciskać na zakończenie wojny. W przeciwnym wypadku liczba uchodźców będzie stale rosła.
Il faut cesser la guerre.
Trzeba zakończyć wojnę.
Autrement, on a toujours des réfugiés et des réfugiés et des réfugiés.
Trzeba znaleźć rozwiązanie polityczne i pokojowe.
Il faut cesser la guerre, il faut trouver une solution pacifique et politique.
Uchodźcy muszą wrócić do siebie. Chcecie im pomóc?
Il faut que les déplacés et les réfugiés rentrent chez eux.
Naprawdę? Nieście pomoc na miejscu. Ponieważ gdy tylko ci ludzie opuszczą swój kraj, już do niego nie wrócą.
Les aider à vivre quotidiennement. Moi, je demande, je fais cet appel. Vous voulez les aider vraiment?
Chrześcijanie z Bliskiego Wschodu żyją z muzułmanami od 1400 lat.
Aidez-les là où ils sont. Parce qu'une fois qu'ils sortent de leur pays, ils ne rentreront plus.
Istotą naszej tożsamości jest umiar. Ten umiar u muzułmanów właśnie zanika.
Moi, comme chrétien du Moyen-Orient, j'ai vécu avec les musulmans, comme chrétien, je dis les chrétiens, avec les musulmans 1400 ans.
Kogo przyjmiemy w Europie, w Polsce i gdzie indziej? Chrześcijan. W ten sposób pozbawimy Bliski Wschód jego ducha.
Nous avons fondé une identité de modération. On est en train de perdre la modération musulmane.
Chrześcijanie są duszą Bliskiego Wschodu. Pozbawienie Bliskiego Wschodu chrześcijan skutkuje rozpowszechnianiem się fundamentalizmu i integryzmu.
Qu'est-ce qu'on va prendre en Europe, en Pologne et autres? Qui? Les chrétiens? Alors vider le Moyen-Orient de l'esprit.
Przyjmiecie muzułmanów? Jakich muzułmanów?
C'est l'esprit du Moyen-Orient, c'est l'âme du Moyen-Orient des chrétiens.
Umiarkowanych? Kto wtedy zostanie? Ludzie uciekający się do przemocy, terroryści?
Si vous videz le Moyen-Orient des chrétiens, vous êtes en train de...
To zagrożenie dla całego świata.
Même l'Europe maintenant est en train de chercher comment sauver.
Trzeba zachować tożsamość regionów. Nawet Europa jako zjednoczony region poszukuje swojej tożsamości.
Dans l'unité européenne, elle cherche son identité, n'est-ce pas? Maintenant, elles vont créer des problèmes.
Przyjęcie tylu uchodźców, głównie muzułmanów, będzie źródłem kryzysu tożsamości.
En accueillant tant des musulmans ou des chrétiens, mais surtout les musulmans, vous allez créer un autre problème sur votre identité.
W tym samym czasie stworzycie też problemy z tożsamością na Bliskim Wschodzie.
Et en même temps, vous allez créer un problème d'identité moyen-orientale.
Ratujmy więc tożsamość europejską i ratujmy tożsamość kulturową na Bliskim Wschodzie.
Alors, sauvons l'identité européenne. Voilà.
Est-ce que nous, en Europe, nous savons qu'est-ce que c'est Islam?
Czy w Europie wiemy, czym jest islam? Il faut comprendre d'abord les concepts de l'islam, concept de l'homme, de la femme, de la nation, de la patrie, de la souveraineté, des droits de l'homme.
Najpierw trzeba zrozumieć pojęcia islamu. Pojęcie mężczyzny, kobiety, narodu, ojczyzny, suwerenności, praw człowieka. Te koncepty bardzo się różnią od tych funkcjonujących w Europie.
Ce sont des concepts tout à fait différents. L'Europe, pour parler avec le monde musulman, doit apprendre les concepts d'abord.
Aby rozmawiać ze światem muzułmańskim, Europa musi zrozumieć pojęcia funkcjonujące w islamie.
Il ne suffit pas de connaître ce que c'est l'islam.
Nie wystarczy zrozumieć, czym jest islam, trzeba poznać jego koncepty, ponieważ islam nie oddziela religii od struktur państwowych.
Il faut connaître les concepts musulmans parce que l'islam ne sépare pas religion et État. C'est pourquoi leurs concepts sont tout à fait différents.
Dlatego jego pojęcia całkowicie różnią się od naszych.
Nous, chrétiens, nous connaissons le concept.
My, chrześcijanie z Bliskiego Wschodu, znamy te koncepty.
Nous connaissons cette politique qui vient de l'extérieur, de nous laisser en paix.
Znamy psychologię muzułmańską i wiemy, jak żyć z muzułmanami, jak stworzyć wspólnotę.
Nous savons vivre avec les musulmans et nous savons comment créer une vie commune.
Jeśli Zachód naprawdę chce nieść pomoc na Bliskim Wschodzie, niech pokaże im, jak rozdzielić Kościół od państwa.
S'ils veulent aider les musulmans et les pays musulmans, si l'Occident voudrait les aider vraiment, qu'ils les aident à séparer religion et État.
Czy to muzułmanie, islam czy judaizm muszą nauczyć się oddzielać religię od struktur państwowych, tak jak zrobili to chrześcijanie.
Soit les musulmans, soit l'islam, soit le judaïsme.
Dziękuję za wywiad.
Thank you for the interview. Naszym gościem był kardynał Boutros Rai, maronicki patriarcha Antiochii w Libanie.